Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jaka osoba do mnie pasuje? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, trójka buław. Co wychodzi naprzeciw? Dziewiątka buław. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka mieczy. Dołożę kartę. Umiarkowanie. Na spodzie talii jest piątka kielichów i to może być tło czytania. Sedno, trójka buław. To jest zamknięcie przeszłości. Wytyczamy sobie jasny kierunek, kierunek działania. Rozpoczynamy nowy etap w życiu. To jest również prezentacja swoich umiejętności. To też jest rozwój kariery i rozwój osobisty. Nasza dokładność i skrupulatność jest imponująca w działaniach. Patrząc na piątkę kielichów, to ta osoba odrabia lekcję karmiczną, spłaca karmę, a to jest bolesne. Co wychodzi naprzeciw? Dziewiątka buław. To jest takie zmęczenie na dużym polu. Praca bez końca. Brak przyznania się do porażki. Brak przyznania się do winy. Załamanie nerwowe, depresja. To też jest niechęć do kontaktów z innymi ludźmi. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka mieczy i umiarkowanie. Ta osoba jest trochę poblokowana, a to może wiązać się z jej lekcją karmiczną, którą teraz odrabia. Ta osoba jest skromna i ma poczucia wyższości, nie jest nadęta, jest osobą godną zaufania. Może być szczera do bólu. Może mówić prawdę w komiczny sposób. Jest dojrzałą osobą. Coś u tej osoby zakończyło się. Ta osoba idzie na kompromis i wybacza krzywdy.
I pewnie teraz myślisz sobie, że to ty jesteś tą osobą. A to ciekawe. Daj to ocenie innym. Niech inni ciebie ocenią. Pewnie będzie ciekawa ocena. Aż bokiem wyjdzie. Ci, którzy będą ciebie oceniać, będą używać niecenzuralnych wyrazów słów. A inni dla świętego spokoju przemilczą twoją ocenę, ale swoje pomyślą. I to będzie trafna ocena. Napisz pod filmem, jak się oceniasz. Że na przykład jesteś skromna, skromny. Ale niech ta ocena będzie zgodna z tobą. Albo możesz napisać, że jesteś lekkomyślna, lekkomyślny. Jestem arogantką, jestem arogantem. Ja też pod filmem napiszę swoją ocenę. Zachęcam do określenia siebie. Oceń siebie. Niech ta ocena będzie szczera, prawdziwa. Jeżeli napiszesz o sobie ciekawą ocenę, to skontaktuję się z Tobą. Pod Twoją oceną umieszczę swój mail i napisz do mnie. Jeżeli będziesz zainteresowana, zainteresowany, aby nawiązać ze mną kontakt, to uzyskasz 30-minutową bezpłatną rozmowę. Odpowiem Ci na Twoje pytania na podstawie kart Tarota lub porozmawiamy o Twoim rozwoju osobistym. Ale ta ocena musi być prawdziwa, szczera i zgodna z Tobą. Ja wyczuję i poznam, że piszesz prawdę o sobie. Bądź szczera, szczery. A skorzystasz. Śmiało. Będzie miło. Czekaj na maila. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.